To malarstwo refleksyjne, umykające jednoznacznym interpretacjom, nie dające się zaszufladkować. Wystawę Dominiki Kowyni zatytułowaną Drugie ciało można było podziwiać w sali kameralnej olsztyńskiej Galerii BWA od 3 do 27 marca 2022 roku.
Ja się bardzo cieszę, że w trakcie tegorocznych Femiluków, czyli tego cyklu wystaw i wydarzeń, w ramach których pokazujemy tą mozaikę kobiecych postaw twórczych, mamy możliwość zaprezentowania twórczości Dominiki Kowyni. I to nie jest pierwszy raz, kiedy Dominika u nas gości, bo mieliśmy taką możliwość podziwiania jej prac w trakcie wystawy zbiorowej Katowickiej Akademii, na której Dominika też na co dzień pracuje jako asystentka w pracowni Andrzeja Tobisa. Jednak to jest jej pierwsza solowa wystawa u nas w Galerii Sztuki BWA i myślę, że pięknie Dominika swoją twórczością ten marzec dopełniła i też opowiedziała o nas, o kobietach.
Interesują mnie problemy nie tylko kobiet, ale generalnie te palące problemy dzisiejszego świata. Ale jednym z tych problemów jest właśnie to, jak są traktowane kobiety, a w ostatnich 2 latach w Polsce bardzo silnie osobiście odczułam to, w jaki sposób jesteśmy traktowane. I dlatego ten temat w ostatnich pracach wyszedł na pierwszy plan. Wyczuwałam, że zdecydowanie dużo rzeczy dzieje się nie tak, ale wydaje mi się, że tak jak większość kobiet, próbowałam w sobie to jakoś zagłuszyć i też jakoś załagodzić tą sytuację, bo że właściwie nawet w momencie, kiedy się nazywamy feministkami, a ja się od dawna tak czuję feministką, to staramy się być również bardzo miłe i przyjemne dla otoczenia. I mogę powiedzieć, że w pewnym momencie ja przestałam uważać to sprawianie przyjemności ludziom wokół siebie za tak ważną rzecz w kontekście tego, co się ostatnio zaczęło dziać w Polsce.
Tak jak pracowałyśmy nad tą wystawą, to miałam też w głowie to, że to Drugie ciało, czyli tytuł tej wystawy, a zarazem tytuł jednego z obrazów, który prezentujemy na wystawie, na pewno nie będzie łatwą opowieścią, że to będzie historia kobiet i nasz sposób radzenia sobie z opresyjnością.
I tutaj też jest ukazana ta perspektywa kobiety i malarki. To jest bardzo ważne.
W ostatnich latach ja zauważam bardzo duży wzrost siostrzeństwa i też widzę zmianę swojego stosunku do innych kobiet. W ostatnim czasie doświadczyłam bardzo, bardzo pozytywnych relacji. Zaprzyjaźniłam się z malarkami, młodszymi malarkami i też wydaje mi się, że odkryłam coś takiego, że zawsze jak się prosi kogoś o radę, prosi się o radę drugą kobietę, to niezależnie od tego, co byśmy wcześniej myślały, to ta prośba o radę uruchamia raczej pozytywne reakcje.
Jest to piękna historia o nas, o kobietach, pokazana z perspektywy nie tylko artystki, malarki, ale również kobiety, która żyje w tej rzeczywistości i to, co jest niezwykle istotne, Dominika jest artystką o niezwykłej wrażliwości, ale też o dużej umiejętności obserwacji naszego otaczającego świata. I to w tych obrazach prezentuje znakomicie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.